Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień trzeci. O przyjęcie swojego życia jako Bożego daru. Panie Jezu, stałeś się ubogim, aby nas swoim ubóstwem ubogacić. Papież Benedykt XVI. Pan Jezus, rodząc się na ziemi, przyjął ludzkie ciało i człowieczy los. Dorastał w zwyczajnej rodzinie, miał przyjaciół, cierpiał głód i pragnienie, smucił się i radował. Choć był nieskończonym, niepojętym Bogiem, Stwórcą nieba i ziemi, przyjął dobrowolnie ubóstwo wynikające z ludzkiej kondycji. On stał się ubogim, byśmy my mogli stać się bogatymi, byśmy mogli odzyskać utracone przez grzech Boże synostwo. Dziecię Jezus, proszę Cię, naucz mnie przyjmować moje życie jako Boży dar ze wszystkimi jego ograniczeniami, ze zdrowiem i chorobą, ze zdolnościami i brakiem zdolności, z wadami i zaletami, a wreszcie także z moją kruchością i śmiertelnością. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.